Witamy, witamy gorąco w nowym odcinku. Tutaj zaczynamy dzisiaj z klateczki z kurkami. Zimą, patrzcie, nawet się kurki wykluwają. Trzy sztuki. Śnieżno, jakoś, jak się nazywały?
Nie, to są sferki, ale...
Jakieś tam się, coś tam.
Sferki, ale w śniegu się wykociły, wy, wy, wylęgły.
Kur... A w śniegu, no, w śniegu się wylęgły one.
Wylęgły.
Ale patrzcie, jaka kurka ładna, naprawdę fajna.
Czego nie?
Nie chcę mi teraz. Odejdź, odejdź. Nie gryź mnie, kurwa. <laughs> Ale jest agresywna mamusia, tutaj pilnuje, więc jest najważniejsze. Nie będziemy tu przeszkadzać. Pokażemy wam teraz nowe nabytki w królikach i w klatce, jak się prezentuje, więc przechodzimy tam. A teraz tak się prezentuje klatka. Wygląda naprawdę pokaźnie w porównaniu do tamtej starej na przykład, która też będzie tutaj nowa zrobiona.
Taka sama.
Taka sama, identyczna w tym miejscu. I tutaj nowy nabytek, termuncki samczyk, kolejny, bardzo ładny. I tutaj nowość w, w hodowli, <clears throat> nowa rasa, jak możecie zauważyć, olbrzym belgijski biały, bardzo duży, pokaźny samczyk, jeszcze nie ma roku, ale już naprawdę wagę swoją ma. Możecie dać w komentarzach, jak wam się podoba. Jest bardzo ruchliwy, widać, że fajnie, fajnie to się zapowiada. Samiczki będą pokry-, pokryte nim, to zobaczymy, jak to potem będzie wychodziło na filmach. Dajcie znać w komentarzu, jak tam wam się podoba. Teraz sobie przejdziemy do młodziaków. Jak to wychodzi.
Same piętnaście.
<clears throat> Jak to wygląda. Tutaj mamy ładne madagaskarki. Młodziutkie, eleganckie, piękne kuleczki. Tutaj po ostatnim filmie, jak pamiętacie, to są już te młode srokacze. Też ładnie przybierają. Tutaj kolejne młodziaki, tu bardzo fajne gniazdo młodych. Trochę, spo-, trochę jest tutaj tych młodzieży. Też będzie do wybierania. Tak się prezentują. Tutaj jeszcze gniazdo. <clears throat> Tutaj macie tą pełną barwną samiczkę. No. I tutaj macie termąckie. I po tej stronie samiczki srokacza również. Do góry pełnobarwna z młodymi. Patrzcie, jakie ładne, żywe, ruchliwe króliczki.
Tutaj dwie sztuki zostały do odsadzenia, jeszcze trochę gdzieś pewnie do gromadki. <clears throat>
Jest samiczka dopuszczona.
Tutaj samica dopuszczona. Srokacza, bardzo ładna.
Do góry dopuszczona. Wszystkie podopuszczone.
Jak zwykle czekamy na wykoty. Tu sobie ładnie odpoczywa koleżaneczka.
Ta czeka na dopuszczenie.
A ta będzie jeszcze dopuszczona. I lecimy dalej. Tutaj już średniaczki z mamą. <clears throat>
Nagrajmy dalej.
Tutaj samiczka
Jest to młoda też.
już dopuszczona. Kolejne, kolejna klateczka. Też dopuszczona samiczka. Czekamy jeszcze trochę na wykot. Tu już średniaczki.
Samiczka do dalszego, dobra.
O, samiczka tutaj została, widzę. Ładna.
Do dalszego.
W dalszej hodowli. Marana jeszcze francuskiego. Lecimy dalej. <clears throat> Tutaj do góry samiczka po wykocie. Tam widać nawet w gnieździe, jak się młode ruszają. Elegancko. Tutaj kolejna samiczka dopuszczona.
Czekamy na wykot.
Czekamy na wykocik.
Do odsadzenia.
Tutaj do odsadzenia już. Średniaki. I kolejna klateczka. No tutaj już pokaźna. Tu kolejna dopuszczona samiczka. Tu już z mamusią. Patrzcie, jakie ładne statko. Elegancko tutaj. Bardzo ładnie.
Tu dopiero wsadzamy.
Tutaj już średniaki ładne. Tu już jest takie <clears throat> takie już naprawdę fajne tu są.
Trzeba segregacja.
Coś by się z tego wybierało fajnego. I tutaj samiczka barana francuskiego, biała. Z młodymi sobie siedzi, odpoczywa. Patrzcie, jak ładna ta samiczuchna. O. Świecimy im tu po oczach. Tutaj kolejna samiczka już wyko- po wykocie.
Bardzo ładnie. I tu samiczka z młodymi. Też elegancko, wszystko pięknie rośnie. Rok się zapowiada na razie ok. Tutaj samce. Te co zawsze widzieliście. <clears throat> Główne samce. I to by było na tyle w hodowli. Tak się prezentuje całość teraz.
Sprzęt jeszcze jest zostawiony, bo będziemy robić
Jeszcze no, sprzęt jeszcze jest, bo jeszcze będzie kontynuacja prac. Więc życzymy miłego dnionka.
Pozdrawiamy.
O, tu patrzcie, takie mamy. Oczywiście nie jest reklama, ale taki używamy do dezynfekcji. Środeczek. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie i do następnych odcinków. Widzimy się. Na razie.